Dzień dobry, kochani. Witam Was na lekcji matematyki. Dzisiejsza lekcja matematyki będzie to lekcja bardziej powtórzeniowa, ponieważ będziemy rozmawiać o figurach geometrycznych. A przecież Wy te figury doskonale znacie. Dzisiaj będziemy się troszeczkę figurami bawić. Bardzo proszę, żebyście otworzyli swoje podręczniki na stronie 97. Gdy będziecie już gotowi, zaczniemy naszą lekcję. Rozpoczniemy od przypomnienia. Od przypomnienia bardzo ważnych informacji. Mamy narysowane cztery figury geometryczne. Przypomnijmy sobie, jak się nazywają oraz jakie mają cechy i jak je rozpoznać, gdy na przykład macie wykonany rysunek i chcecie się przekonać, jakie figury na tym rysunku występują. Pierwszą figurą geometryczną jest koło. Wiecie już doskonale, że w matematyce nie ma takiego słowa jak kółko. Takie słowo nie istnieje. Istnieje tylko koło, choćby to było bardzo małe koło, takie najmniejsze, jakie sobie można wyobrazić, ale zawsze będzie to koło. Kółko natomiast występuje przy rowerku dziecięcym, przy zabawce. Natomiast w matematyce jest koło. Gdybym zapytała, koło, ile ma boków? To jeżeli ktoś będzie próbować liczyć, popełni błąd. Koło nie ma ani jednego boku. Zobaczcie, koło to figura idealnie okrągła, która nie ma boków. Chyba nie ma dziecka, które nie potrafiłoby rozróżnić koła. To jest chyba jedna z najłatwiejszych figur, natomiast najtrudniejsza, jeżeli chodzi o rysowanie. Bo gdy mamy narysować koło odręcznie, czyli nie wykorzystując żadnego przyboru matematycznego, to rzadko kiedy wychodzi takie, jak powinno wyjść, czyli okrągłe. Ale jest pewien przybór matematyczny, który starsi uczniowie zapewne mają w swoich piórnikach. Tym przyborem jest cyrkiel. I właśnie cyrklem możemy narysować idealne koło. A jak sobie mogą poradzić dzieci, które nie mają cyrkla? Wystarczy, że znajdą przedmiot w kształcie koła i przyłożą koło, odrysują ołówkiem i mają narysowane koło. Czyli pamiętajcie, że koło to taka specyficzna figura geometryczna i nazywa się ona koło, a nie kółko. Kolejną figurą, tutaj u nas w kolorze zielonym, jest kwadrat. Co powiemy o tej figurze? Kwadrat ma cztery boki. Liczymy 1, 2, 3 i 4. Ma cztery boki. Co jest bardzo charakterystyczne i ciekawe, to to, że wszystkie te cztery boki są równej długości. Gdybyśmy przyłożyli linijkę, to każdy z tych boków miałby jednakową długość. Wtedy możemy mówić o kwadracie. Czyli kwadrat ma cztery boki, wszystkie boki są równe, no i oczywiście cztery kąty również ma nasz kwadrat. Kolejną figurą jest trójkąt. Trójkąt to z kolei figura, która ma trzy boki. Wcale nie muszą być te boki równej długości. Akurat nasz trójkąt tutaj ma wszystkie jednakowe boki, ale trójkąty wcale nie muszą mieć jednakowej długości boków. Wręcz przeciwnie, mogą mieć trzy boki i każdy innej długości. Policzmy, czy faktycznie nasz trójkąt ma trzy boki. 1, 2 i 3. Ma trzy boki i to jest właśnie trójkąt. Trójkąt to taka też fajna, specyficzna figura. Wy ją często wykorzystujecie na swoich rysunkach, na przykład może stanowić dach domku. Kolejną naszą figurą jest prostokąt. Prostokąt troszkę podobny do kwadratu, ale różni się czymś. Ma, tak jak kwadrat, cztery boki. Dwa boki krótsze i dwa boki dłuższe. Również prostokąt ma cztery kąty. I to jest właśnie prostokąt. Moi drodzy, zdradzę Wam tajemnicę, że kwadrat należy też do tej rodziny prostokątów. Kwadrat to też prostokąt, tylko taki troszeczkę inny, bo ma wszystkie boki równe. Przed nami rysunki. Rysunki przedstawiają czterech rycerzy. Rycerze zostali wykonani z kolorowych figur, ale wszyscy z jednego rodzaju, czyli pierwsza figura zielona, pierwszy rycerz zielony, został wykonany z jednego rodzaju figur, tyle że są one różnej wielkości. Rycerz numer 2 podobnie z jakichś figur jednego rodzaju, ale innych niż te zielone. Rycerz trzeci to też jeden rodzaj figur i rycerz czwarty również inny rodzaj figur. Rozpoczniemy od tego. Pierwsze pytanie. Z jakich figur składa się rycerz z numerem 1? Popatrzcie uważnie. I głowa tego rycerza, i jego nogi, i brzuch, i ręce, i nawet jego miecz wykonane są z takich samych figur. Jeżeli chodzi o kształt, różnią się tylko wielkością. Co to za figury? Jeżeli powiedzieliście, że są to kwadraty, to ja mogę tylko bić wam brawo. Te figury to są kwadraty, czyli to jest rycerz kwadracik. Rycerz numer 2, czerwony. Z jakich figur składa się jego ciało? Jego ciało wykonano tylko z czego? Z trójkątów. Nawet miecz jest trójkątny, widzicie, taki trochę dziwny, ale to też jest trójkąt.
A rycerz numer 3? Rycerz numer 3 jest wykonany z samych kół. Tutaj mamy bardzo małe koła, ale to są koła. I rycerz numer 4 to jest rycerz wykonany tylko z samych prostokątów. Na czym będzie polegało nasze zadanie? Przeczytajmy sobie polecenia. Z jakich figur składa się rycerz z numerem 1, 2 i tak dalej wykonaliśmy. Z ilu figur składa się miecz każdego rycerza? Zatem będziemy teraz przeliczać, z ilu figur składają się miecze. Uwaga, pierwszy rycerz. Można go sobie na moment powiększyć, żebyśmy dobrze widzieli tego rycerza. I liczymy. Jeden kwadrat, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i siódmy. Miecz rycerza z numerem 1 składa się z 7 kwadratów. Taka byłaby nasza odpowiedź. Z ilu figur składa się miecz rycerza numer 2? Popatrzcie, to jest tylko jedna figura. Zatem miecz rycerza z numerem 2 składa się tylko z jednego trójkąta. A z ilu figur składa się miecz rycerza numer 3? Liczymy jedno koło, drugie koło, trzecie koło. Ja myślę, że to już będzie ręka naszego rycerza. Nie możemy tego stwierdzić, bo on tutaj ma tarczę i ciąg dalszy jego ręki się ukrywa za tarczą, ale myślę, że to będzie końcówka ręki, czyli dłoń. A więc, moi drodzy, 1, 2, 3. Możemy powiedzieć, że miecz tego rycerza składa się z 3 kół. A z ilu figur składa się miecz rycerza niebieskiego? Policzmy długi prostokąt, troszkę krótszy prostokąt i najkrótszy. Zatem z 3 figur składa się miecz tego rycerza. Jeśli potrafisz, uwaga, jeśli potrafisz, bardzo mądre stwierdzenie, to policz, z ilu figur składa się każdy rycerz. Jeżeli potrafimy to zrobić, z ilu figur składa się rycerz? My to możemy zrobić na dwa sposoby. Możemy przeliczyć ciało rycerza plus miecz, czyli razem z mieczem, albo możemy policzyć ciało rycerza bez miecza. Proponuję razem z mieczem. Spróbujmy. Uwaga, ale mamy tutaj problem, bo na przykład rycerz numer 3 wiemy, że dokładnie za jego tarczą ukryła się ręka, a nie widzimy jej, więc do zrobienia, do ułożenia tego rycerza wykorzystano tylko tutaj jedno koło, bo tej ręki, która kryje się za tarczą, nie widać, więc będziemy liczyć tylko to, co widzimy. Dobrze? Liczymy tylko to, co widać, czyli próbujemy policzyć. Tak jak mówię, daje nam to pewne wątpliwości, ale liczymy. Uwaga, zaczynamy liczenie.
Rycerz numer 1. Zaczniemy od głowy i pojedziemy w dół, a potem dodamy ręce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To jest ciało rycerza bez rąk. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, jeżeli liczymy bez miecza. A jeżeli z mieczem? 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Jeżeli doliczymy miecz, to mamy 21. Uwaga, drugi rycerz z numerem 2. Najpierw policzymy sobie bez miecza, a potem dodamy miecz. Uwaga, zaczynamy od głowy. 1, 2, brzuch to jest 3, nogi to jest 4, 5. Na głowie ma 6, 7, 8, 9, 10, 11, tak? 11, a gdy dodamy miecz, to mamy 12, czyli nasz rycerz składa się z 12 figur. Uwaga, rycerz numer 3. Przeliczamy, z ilu figur składa się ten rycerz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, bez miecza. I z mieczem 12, 13, 14. Z mieczem składa się z 14 kół. Uwaga, i ostatni rycerz numer 4. Przeliczymy, z ilu on składa się figur. Zaczynamy od tego, co ma na głowie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 i dodajemy do tego miecz 14, 15, 16. Ten rycerz składa się z 16 figur. No i teraz, moi drodzy, możemy się również pobawić w nadawanie imion tym rycerzom albo nazwisk. Ja Wam pierwszego nazwałam, że to jest rycerz kwadracik, ale oczywiście Wy możecie go sobie nazwać, jak chcecie. I uwaga, jeżeli tego rycerza zaplanujecie sobie nazwać rycerz kółeczko, to wcale nie popełniacie błędu, bo figury geometryczne, z których on się składa, to są koła. Przyznacie, nawet te najmniejsze to są koła, ale na nazwisko możemy mu dać tak, jak nam się podoba, więc może to być nawet rycerz kółeczko. Uwaga! Wykonaliśmy tutaj ćwiczenia w podręczniku. To były takie ćwiczenia bez rysowania, bo wiadomo, w podręczniku nie możemy. Przechodzimy teraz do naszych ćwiczeń. Otwieramy ćwiczenia matematyczne na stronie 40 oraz 41.
I zaczynamy zadanie pierwsze. Co w tym zadaniu mamy zrobić? Mamy odszukać i pokolorować wskazane u góry figury, czyli kwadraty, wszystkie na tych czterech rysunkach. Robimy na czerwono, nawet te, które są większe. Czy mały, czy duży kwadrat, czy średni jest czerwony. Trójkąty, wszystkie, malutkie, duże, średnie, jakie tylko są, na żółto. Zielone będą prostokąty i różowe będą koła. To jest nasze zadanie. Robicie teraz zadanie samodzielnie, możecie sobie zrobić pauzę i pokolorować. Jeżeli będziecie gotowi, to będziemy mogli policzyć, ile występuje na rysunku poszczególnych figur. Zaczniemy od liczenia naszych figur. Zaczniemy od tego, że może troszeczkę sobie tak zrobimy inaczej. Powiększymy obraz. Pierwsza figura to jest koło. Liczymy, ile mamy kół. 1, 2, 3, 4 i 5. Mamy 5 kół. Zatem, uwaga, będziemy zaraz wpisywać sobie do okienka. Do okienka wpiszemy sobie, że mamy tutaj ile? Mamy 5 kół. Przechodzimy do kolejnej figury. Kolejną figurą jest trójkąt. Policzmy, ile mamy trójkątów. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Trójkątów mamy 8. Wpisujemy zatem. Mam nadzieję, że się nie pomyliłam w liczeniu. Jest ich 8. Przechodzimy do kwadratów. Ile mamy tych figur? 1, 2, 3, 4, 5. Uwaga, ja widzę jeszcze jeden kwadrat. Domek, jego ścianki też są kwadratowe, czyli jeszcze raz. 1, 2, 3, 4, 5 i ściany domku 6, a więc kwadratów mamy 6. I ostatnie prostokąty liczymy. Na tym rysunku jest 1, na tym jest drugi, czyli 2, 3 i gdzie mamy? No nie mamy więcej. Mamy 3 prostokąty. Uwaga, wpisujemy 3.
I teraz, moi drodzy, czy zadanie wykonałam dobrze? Mogłabym powiedzieć, trochę dobrze, a trochę niedobrze. Co to znaczy? Dlatego, że, moi drodzy, powiedziałam Wam wcześniej, że kwadrat jest też prostokątem, czyli w zasadzie, żeby poprawnie wykonać ćwiczenie, to powinnam dodać kwadraty do prostokątów. Ale dlaczego tego nie zrobię? Nie zrobię tego dlatego, że tutaj na rysunku mam pokazane, że nam chodzi o prostokąty, które nie, że mają wszystkie boki równe, czyli są kwadratami, tylko o takie, które mają dwie pary boków równych. A więc wyszukując, szukałam tylko takich prostokątów, które właśnie mają dwie pary boków równych i znalazłam tutaj, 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 no i więcej już nie. Zatem mamy tutaj nasze figury, rozszyfrowaliśmy. Co teraz powinniśmy zrobić? Kochani, teraz powinniśmy wykonać jeszcze jedno ćwiczenie. Jeszcze jedno ćwiczenie. To ćwiczenie to taka kropka dodatkowa. Połącz strzałką dwa obrazki, które składają się z takich samych figur. Popatrzcie, na rysunku, które obrazki mają taką samą ilość figur. Zwróćcie uwagę na ilość figur, to też jest bardzo ważne, żeby figury były takie same i żeby było ich tyle samo. Czy widzicie? No popatrzcie chociażby na ten obrazek. Ma taki długi prostokąt, wąski, a długi. Nigdzie nie ma takiego. Nie ma kół, czyli ta figura, ten obrazek zupełnie odpada. Ta figura z kolei ma dwa kwadraty. Żadna inna nie ma takich dwóch, prawda? I jeszcze ściany w dodatku, trzecia figura. Nie ma. A jak wygląda sytuacja z tymi rysunkami? Kwadrat, kwadrat. Jeden trójkąt, drugi trójkąt, jeden trójkąt, drugi trójkąt. Prostokąt, prostokąt. Jedno koło, drugie koło, jedno koło, drugie koło. Uwaga! Te dwa rysunki to są nasze szukane rysunki. One składają się z takich samych figur. Moi drodzy, wykonaliśmy zadanie, a teraz przed nami kolejne. Podziel rysunek na części. Uwaga, powiększymy go sobie, żeby nam było łatwiej. Podziel rysunek na cztery części. Uwaga, mamy go podzielić na cztery części w taki sposób, żeby w każdej z nich był jeden trójkąt i jedno koło. Zadanie, wyzwanie. Jak to zadanie wykonać? Ja sobie tutaj teraz wykorzystam z przybornika linię I wykonam zadanie. Policzmy najpierw, czy to zadanie da się wykonać. Jak to sprawdzić? Żeby w każdej części było jedno koło i jeden trójkąt, to powinno ich być tyle samo, czyli trójkątów i kół powinno być tyle samo. Policzmy trójkąty. 1, 2, 3 oraz 4. A koła jedno, drugie, trzecie, czwarte. Zgadza się. Moi drodzy, jeżeli potrzebujecie chwilę przerwy, to sobie przerwę zróbcie. Jeżeli chcecie zrobić po lekcji, możecie. Ale ja bym proponowała, żebyśmy wspólnie razem wykonali to zadanie, bo to jest zadanie na myślenie. Czy jesteście gotowi, żeby wykonać? Ja już mam pomysł. Uwaga! Mam pierwszą parę, koło, trójkąt. Są w okienku. Pamiętajcie, że ja mogę tylko cztery takie grupy utworzyć. Koło z trójkątem. Rozetnę sobie nasz obrazek w ten sposób, żeby koło z trójkątem znalazły się osobno, w osobnym jak gdyby okienku. Zostały mi jeszcze dwa trójkąty i dwa koła. No to słuchajcie, jak to teraz zrobić? Tylko żeby to zrobić tak, żeby nie rozciąć, spróbujemy może od tej strony. Spróbujemy jakoś przejechać. Tak mniej więcej, czy nam się to uda? O, myślę, że nie jest źle. Udało nam się. Policzmy tylko, czy powstały nam cztery części. To jest pierwsza część z trójkątem i kołem. To jest druga część z trójkątem i kołem. Trzecia część podobnie z trójkątem i kołem i część czwarta z trójkątem i kołem. Przyjrzyjcie się, możecie skorzystać z mojego pomysłu, a może wymyślicie swój własny pomysł na rozdzielenie tych figur. Pamiętajcie, że mogą powstać tylko cztery części. Czy jesteście gotowi? Jeżeli tak, no to przed nami jeszcze jedno zadanie, które musimy wykonać. To jest zadanie: narysuj jak najwięcej kwadratów. Pomogą Ci w tym szare kropki. Zadanie na myślenie. Zaczynamy. Słuchajcie, jeden kwadrat już mamy. Spróbujemy wykonać kolejny kwadrat. Proponuję wykonać to tak, żeby nasz kwadrat spróbujemy rozdzielić na pół. O, mamy na pół. Teraz, gdy go przekroimy jeszcze raz na pół, ale w poprzek, zobaczcie, co się stanie. O, powstały nam cztery kwadraty. 1, 2, 3, 4. Super. Uwaga, jedziemy dalej. Mamy teraz kropki, które połączymy sobie w dół.
Tak. A teraz spróbuję pojechać w prawo. Tak. I tu w prawo. I tu w prawo. Czy mi to idzie równo? No tak średnio. Uwaga. I teraz zobaczcie, mamy na razie był tak, jeden kwadrat był gotowy. Mamy jeden. Teraz już mamy, zobaczcie ile. 2, 3, 4, 5, 6, 7. W sumie mamy 7 kwadratów, ale ja nie kończę, bo ja jeszcze z tej linii pociągnę dalej, pojadę w dół po tej linii jeszcze raz, tak, i zamknę tę figurę z tej strony. I mam kolejny kwadrat, czyli popatrzcie, na początku był jeden kwadrat, potem 6, czyli mamy razem 7 i ten kwadrat jest jako ósmy. Moi drodzy, uzyskałam 8 kwadratów. Łatwe czy trudne takie zadanie? No zadanie dosyć łatwe, ale wymaga od nas jednak myślenia. Kochani, dzisiaj pobawiliśmy się na lekcji figurami geometrycznymi. Myślę, że spokojnie możemy sobie tutaj popróbować rysować te figury na różne sposoby, rysować obrazki, tworzyć różne obrazy właśnie wykorzystując figury geometryczne. To, co bardzo chciałabym, żebyście zapamiętali z dzisiejszej lekcji, to to, że nasze figury geometryczne mają swoje nazwy, jak je rozróżniać, jak odróżnić na przykład kwadrat od prostokąta, bo to są bardzo ważne różnice. No i słuchajcie, i przede wszystkim, gdy będziecie korzystać z zeszytów i będziecie rysować figury w zeszytach, pamiętajcie, że jest w waszym piórniku mały pomocnik, który może wam pomóc w narysowaniu figur. Pomocnikiem w rysowaniu kół już wiecie, że jest cyrkiel, ale cyrkiel to jest ostry przyrząd i ciężko go wykorzystać na lekcji, bo wtedy jest ryzyko, że możemy się pokłuć, zrobić sobie krzywdę, więc lepiej nie nosić cyrkla do szkoły. Natomiast jest pomocnik zupełnie bezpieczny, który doskonale nadaje się do rysowania pozostałych figur, takich jak kwadrat, trójkąt czy prostokąt. Tym pomocnikiem oczywiście jest linijka, która w waszym piórniku, w piórniku dobrego ucznia powinna zawsze być. Pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy, że figury geometryczne staramy się rysować ołówkiem. Możecie je później kolorować, jeżeli nauczyciele was poproszą, żeby je kolorować jakimiś tam kolorami określonymi, to jak najbardziej, tak jak tutaj będziemy sobie mamy zakolorowane. Natomiast na początek zawsze rysujemy figury za pomocą ołówka. To jest też bardzo ważne, żeby mieć taki nawyk w sobie.
A żeby zadanie było wykonane już super wzorowo, to ołówek musi być idealnie natemperowany. Musi być ostry i przygotowany do pracy. Kochani, to tyle, jeżeli chodzi o nasze zabawy matematyczne, zabawy z figurami geometrycznymi. Ja dzisiaj się z Wami żegnam. Zapraszam na kolejną naszą lekcję. Do usłyszenia i do zobaczenia. Pa, pa!